Siemanko, z tej strony Bako17 i
I Radzik7. Pokażę wam dzisiaj naszą gildię.
na serwie, który podam w opisie. Tu jak widzicie jest nasza gildia. To ty może, Radek, będziesz czytał. Tu
Ale co?
jest skrzynia, przeczytaj kogo są. Takie inne.
No, to są skrzynie niektórych kolegów z gildii. No i tu jest kilka, niektóre są zabezpieczone. O, a tu na dole będzie mob spawner.
Już tam chyba trochę jest.
No, jest tutaj dużo zrobione, ale jeszcze potworków nie ma.
No. <laughs> Ale jaja, bo oni tylko zrobili pochodnie.
No.
Ma być ciemno.
Może je zbije i będą potwory.
No, dobra. Teraz tutaj. Jak widzicie, gildia była z obsydianów tutaj. Ale teraz taki, bo mamy w tej gildii moderatora tego serwa. I tak sobie już. I taką mamy gildię. Taka też może być.
A my specjalnie mamy też trochę ten tak naokoło z obsydianu, żeby nam nikt nie wszedł, bo raz była gildia i mnie zaatakowali i dadłem i okradli nam gildię.
No, ale teraz no i tak mamy jeszcze Flyma, więc będzie spoko.
Może pójdziemy na gildię jakąś, tak.
No i będziemy nagrywać te odcinki długo. 10 odcinków. I będzie fajnie. Z Radkiem. O zło, jak dużo skrzyń. Kogo to są?
Ale ludzi.
Coś robi kolega jakiś. I tutaj mamy z mobu. Ta gildia jest dopiero od wczoraj, więc nie mamy aż tak dużo rzeczy.
A wrzucę tutaj kilka rzeczy, bo mam.
Dobra.
Chcesz trochę drewna?
No troszkę. Co on tam przepala?
Na żelazo.
Zapierz mu ten. <laughs> Węgiel.
Podbiorę mu. Już mam jedno.
No co on przepala ten piasek? A, na okno.
Bo
Dobra, jest po pauzie. Jeszcze mi się nacisnął guziczek. Dobra, już. I
zabrał.
no już po przerwie.
O, kilo, kilo, kilo. No.
Były lagi.
Było ten, lekkie lagi były i się serwer zacinał.
Dobra, to chodź może na mapkę survival.
Poczekaj. Boże, nie żelazny.
Kawałka będziesz zjadł gotowanego?
Dobra, chodźcie na spawna.
To bardzo ciekawy. Jak ktoś z widzów wejdzie, to może dodam go do gildii.
No, fajnie. Dobra. Będziemy się żegnać, jeszcze mamy 2 minuty. Nie, minutę, więc chodź, chodź Radek na górę i się pożegnamy.
Już?
No.
Gdzie ty jesteś, bo nie mogę cię znaleźć? A tu. Nie. To jest Kanik.
Ja jestem tam na górze, takiej, co tam jest tych więcej skrzyń trochę. Tak są do góry.
Fuck! Wyleciałem z mapy. Wyleciałem z mapy.
No tepnij się do mnie. Będziemy musieli zaraz skończyć, ale ktoś jeszcze chce się pożegnać.
Masz miecz na ogień?
No.
Ale jeszcze jeden.
Tepnij się.
Klepam.
Raz pan się tak zrozumiał? Tak jest. Proszę zająć miejsce.
W sądzie mogę.
Proszę bardzo.
Ja przede wszystkim do klienta.
Chodź, chodź po prostu na home.
Proszę mi uwierzyć, na co dzień jest pan funkcjonariuszem policji, oficerem, osobą znacznie spokojniejszą i poważniejszą.
No szybko, bo ja...
Myślę, że cała ta sytuacja wyjątkowo stresująca i
No dawaj.
Chodź tu.
chęć walki o syna powodują, że nie może sobie radzić.
Dobra, dawajcie suby, komentujcie, oceniajcie i łapkę w górę. Dzięki.
Ale panie
Cześć.
Nara.